Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym nagraniu, w związku z powyższym, że e, czyścimy się e, z żyjących trupów, e, którzy przybyli e, do naszego garnizonu miłości w fałszywym ubraniu, e, starych znajomych, e, próbując przejąć dostęp do energii, mordując e, miliony ludzi na świecie, przez co wszystko zostało zablokowane na poziomie globalnym, ponieważ z własnej dobrowolnej, niewymuszonej woli nie chcą oddać ani energii, ani pieniędzy, które ukradli mnie i ludziom zrzeszonym oraz niezrzeszonym, zabierając im życie, e, torturując, e, krojąc, ściągając energię z cmentarzy, z krwi, atakując na ulicy. Wszystkiego tego doświadczyłam osobiście na trasie razem z dziećmi e, oraz w trakcie życia, e, aby zapoczątkowało się na ziemi życie. W związku z powyższym e, osoby te e, pozostają e, jakby w więzieniach domowych, dopóki nie oddadzą wszystkiego ludziom. I są to osoby z, z terenów mojego miejsca pochodzenia. W dzisiejszym nagraniu mówimy o życiu, czyli czym właściwie jest życie, skoro do tej pory nikt tutaj nie żył. No, <laughs> życie to taki stan, w którym wiem, że żyję. No ale jak, jak rozpoznać, że żyję? No, żeby rozpoznać, czy żyję, muszę wiedzieć, czy mam kontakt ze swoim ciałem. I to jest pierwsze, czyli kontakt ze swoim ciałem. Tak, tak Dawid Krawczyk zaraz pokaże. Ty masz na razie odejść, ponieważ jesteś w energii demonicznej, czyli połączenie trupa, energii zwierzęcej oraz energii wszystkich skrzywdzonych przez siebie i twoich towarzyszy, więc musisz jak najszybciej opuścić moje ramię, ponieważ nie jestem w stanie dłużej utrzymywać świata w energii miłości, mając przy, przyczepionego trupa do ramienia, odczuwając i yy, znosząc szantaże energii y, odpowiedzialnej za zło tego świata, y, abym puściła Michała, bo załatwi energię. Bo ten pan ma raz na imię Dawid, raz Michał, w zależności w którą postać się wcielę. <clears throat> Więc tak, y, pierwsze, y, co świadczy, że żyjemy, musimy mieć kontakt ze swoim ciałem. Cicho bądź. Czy ktoś cię prosił o zdanie i tak cały czas rozmawia i próbuje mnie szantażować oraz ludzi e, pomagających w uwolnieniu życia na ziemi razem z mieszkańcami e, jego wioski, abym dała im energię, ponieważ oni y, chcą właśnie robić czary oraz są zaburzeni seksualnie lub dewiant, dewiantami są. Więc dobrze, dla siebie. E, więc y, kontakt ze swoim ciałem. Czy ja czuję swoje ciało? Czy ja czuję y, energię w środku? Czy, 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 czy czuję jakby ruchy, tak się czuję ruchy dziecka w ciąży, to czy moje ciało jest w ruchu? A żeby sprawdzić, czy jest w ruchu, do tego służy eter. Czyli w kontakcie z eterem, czy moje ciało wibruje, czyli czy moje ciało żyje, czyli czy łączy się w jakiś sposób z energią zewnętrzną. Oprócz tego trzeba mieć kontakt z umysłem, czyli ze swoimi myślami.
Zabierasz y, jeleniaków i, i oddalasz się stąd. Ponieważ nie dostaniecie żadnej energii, nawet jeśli będziecie mnie wyzywać na ulicy, szantażować, bić, zwoływać kontrolę, niszczyć policję, garnizony i wszystko. Rozumiesz to? Jesteś w energii demonicznej. Nie załatwisz żadnej energii. Ponieważ ratujemy świat przed takimi jak ty. To, że kiedyś byłeś ministrantem i być może księdzem, nie oznacza, że zrujnujesz teraz kościoły, policję i to wszystko, co udało się stworzyć za mojego życia w tym kraju. Kontakt ze swoim umysłem. Kontakt z ciałem. I nawet nie próbuj na mnie policję wysyłać. Nawet nie próbuj. Podczas gdy teraz właśnie powiedziałeś, że zaraz po nią przyjadą. Kończycie czary na Jeleniu, kończycie niszczyć kościół przez kościół w Jeleniu i tak dalej, okej? Kontakt ze swoim umysłem. Poczekajcie chwilę. Więc e, celem e, każdego człowieka, który przychodzi na świat, powinna być, e, powinno być życie, a nie miłość. Rozumiecie to? Jest całkowicie odwrotnie przez to, że rodzice nie żyją. Czyli, e, czyli jest matka z ojcem. Przestajesz im tłumaczyć, co ja tutaj tłumaczę i ściągać energię z moich wykładów. Rozumiesz to? Bo jest wszystko zablokowane, nie dostaną nic. Mają mi oddać moje pieniądze, a ci, co chcą energię, muszą zapłacić. Nie będziecie już kradli. Więc jest matka z, z ojcem. Oni decydują się na e, związek e, i z tego e, wychodzi dziecko. To celem tego dziecka nie powinno być zasługiwanie na miłość rodziców. Rozumiecie to? Że dziecko na ziemi rodziło się po to, aby zasługiwać na miłość rodziców. Czyli tam była warunkowa miłość, nikt nikogo nie kochał, na niczym to się nie kończyło. Rozumiesz to? Tak, dwubiegunowe mam. Ja mam dwubiegunowe, podczas gdy wy wyjeżdżacie za granicę do więzienia. To ja mam takie dwubiegunowe. Bo jesteście zbrodniarzami. Ukatrupiliście cały świat. Eee, zasługiwanie na miłość. Dziecko rodzi się, e, żeby zasługiwać na miłość. W związku z powyższym jest to fikcja i dziecko rodzi się, żeby żyć. Więc znowu jest kolejna fikcja. Na ziemi rodzi się dziecko, żeby odtworzyć życie rodziny i żeby się nic nie zmieniło. E, to jest już niedopuszczalne. E, miłość z, zeszła na ziemię w, w moim ciele. E, raz. Bardzo proszę ludzi, którzy są poza zrzeszeniem demonicznym o pomoc, ponieważ jestem dłużej, nie jestem w stanie tego dłużej wytrzymać. Ani policja, ani nikt.
Więc człowiek powinien się rodzić, żeby żyć, ale żyć jako indywidualna jednostka, spełniać swoje marzenia, e, rozumiecie, żyć indywidualnie, nie odtwarzać życia matki i ojca, ponieważ to było złe życie. Więc wszystko było zablokowane i zaszufladkowane e, w, jedne, w jeden korzeń, w jedne tory i wszyscy jeździli tak samo, czyli e, rodziłeś się po to, żeby zasługiwać na miłość, a miłości w ogóle nie było, więc trzeba było sztucznie generować energię. Później była miłość warunkowa. No, jak bardzo kochasz mamusię, to wtedy mamusia cię oddaje, ponieważ to generowało energię. Czyli dziecko musiało pomimo przemocy kochać mocno, żeby generowało energię, czyli żeby matka przeżyła. Czyli zamiast matka dawać dziecku życie, musiało dziecko tak generować, bo było małe i najświeższe, żeby matka mogła przeżyć i żeby mogła mieć jakiekolwiek pieniądze. Więc to jest wszystko nieaktualne i chodzi o to, że na miłość nie trzeba zasługiwać rodziców. Ona powinna iść automatycznie, jeśli rodzice się kochają, a tylko wtedy mogli, mogą mieć dzieci. E, energia na wygłodzonej ziemi e, również nie będzie teraz szła za darmo. Czyli będziecie mogli ją kupić e, u mnie e, w zależności e, jak tam chcecie. Czyli będziecie się mogli doładować życiem, aby przywróciło się wasze życie. To wewnętrzne, zablokowane z powodu głodu, karm rodzinnych e, oraz e, traum e, z dzieciństwa, ponieważ każde poczęcie w niemiłości jest dla ciała traumą. I to e, odtwarzają garnizony e, miłości, czyli tą traumę poczęcia bez miłości. Bez względu na to, czy matka była przyzwoita, czy nie, to tam nie było energii miłości. I zrobiły się rany i w momencie karmy te rany się otworzyły i, i, i ja weszłam na tę matrycę albo na inne, ale te rany poczęcia z niemiłością. Dlatego kazałam szanownym panom y, zacząć oglądać y, y, to wychodzenie z łona matki, żeby zabliźnili rany po matce i żeby się to nigdy nie stało. Więc do tej pory tego nie zrobili. Ja wskoczyłam na traumę miłości z matką i nie ma z nimi kontaktu. Męczymy się już z nimi rok. I nawet nie chcą zapłacić tysiąc pięćset złotych na, za miesiąc za leczenie. Wyobraźcie sobie. E, więc, szanowni widzowie, e, chodzi o to, że rany, trauma miłości po matce nie musi oznaczać e, traumy takiej e, stricte przemocowej, tylko w ogóle życie bez miłości jest przemocą dla ciała. E, czyli jeśli się rodzisz bez miłości, e, to pamiętasz ten moment, w którym ta miłość była. Ta odgórna, nieba i ziemi, czyli ta zewnętrzna. Rozumiecie to? Jak człowiek wychodzi na zewnątrz, e, tak, jeszcze jest trauma prenatalna. Jak człowiek wychodzi na zewnątrz, to łączy się z miłością e, wszechświata. Nawet jeśli nie ma matki i ojca. Rozumiecie to? Ale zadaniem matki i ojca wtedy jest, aby nie odcinali połączenia. A oni odcinają, ponieważ zjadają dziecko. Czyli tak ja teraz zostałam odcięta i chcą mnie zjeść kanibale z Dawidem Krawczykiem na czele. Na czele.
Więc do tego wszystko stoi, czekamy na pieniądze. Bez pieniędzy nie ma odblokowania eteru. Ja miłość daję, ja nie jestem waszą matką, która wam nie dała miłości i załatwia kasę, tylko ja jestem Kariną, która tutaj jedynie daje miłość i teraz czekam na kasę, żeby odblokować się z połączeniem zewnętrznym. Więc to wszystko generuje rany na ciele. Rany na ciele, na, rany na ciele energetycznym, czyli na psychice i tak dalej. I w momencie, w którym doświadczasz ponownie miłości i się jej wyrzekasz, wskakujesz na tamte szyny. Tamte szyny nieuzdrowionej relacji z matką, czyli nieuzdrowionej niemiłości z matką, czyli braku energii. Rozumiecie to? I wtedy yy, w trybie natychmiastowym płacicie za kanał tysiąc pięćset i zaczynacie wychodzenie z łona matki, czyli zabliźniacie rany po matce energią i później przechodzicie do kolejnego etapu, w którym być może kiedyś odblokujecie się na połączenie ze mną, jeśli to są osoby, które już nie mogą do mnie podejść, bo są takie osoby, które mogą jeszcze podejść. Więc jeśli chodzi o życie, taka jestem brudna, że mi gaśnie papieros. Jesteś kanibalem. Taki jesteś brudny. Więc sprawdzam, czy żyję, jeśli mam połączenie ze światem zewnętrznym. Jeśli nie mam połączenia ze światem zewnętrznym w energii, czyli moje ciało nie wibruje, i tak się dzieje w karmie, czyli zostajecie odcięci od życia. Eee, tak, to wystarczy eter. Dla normalnego człowieka, dla mnie nie. Eee, dlatego żyjecie sam, sami w pojedynkę, rozumiesz to? Trzeba mieć kontakt z ciałem i kontakt z umysłem. Kontakt z ciałem oznacza, yy, że żyję, oraz kontakt z umysłem też oznacza, że żyję, czyli myślę, myśli spójne z ciałem. Jeśli mam mój myśli niespójne z ciałem, to czyli na przykład albo moje ciało nie żyje, jest przejęte, albo głowa nie żyje. I celem każdego człowieka nie powinno być yy, miłość, znalezienie miłości, to powinien być automat, czyli yy, jestem niezależny, niezależna względem energii, materii, czyli kasy. I wtedy może się wywiązać prawdziwa więź i miłość, czyli prawdziwa relacja, na spokojnie, na luziku. I jeśli to jest coś innego, to się tego nie da zrobić, ponieważ ktoś jest niżej, ktoś jest wyżej i tak dalej. Rozumiecie to? No. I celem każdego życia jest życie. I teraz subiektywnie się ocenia, co oznacza dla mnie życie. No to na przykład chcę robić karierę, albo chcę robić rodzinę i wtedy się wybiera, jakie życie to ma być. Czyli celem jest życie. Ale nie każdy musi zakładać rodzinę, nie każdy musi mieć, rozumiecie, dzieci. Na przykład moim celem jest być na przykład, kurde, jakimś tam y, sławnym psychologiem, na przykład jak kolega. No to, to mu wystarczy. On nie musi się układać z kimś, żeby tak nie, ponieważ jeśli żyje, to eter się na to zgadza. Rozumiecie to? Żeby sobie tak żył.
Eee, no, więc wcześniej tak, korzystano z mojego eteru, tak, to wiem. <clears throat> Więc nie ma żadnych przymusów. Kościelne przymusy nie istnieją. One są dobre do wytłumaczenia, jak powinna wyglądać życie rodzinne, ale nie jest wyjaśniony korzeń tego. W jakim to kontekście jest. Nie wystarczy się zaklepać, wyklepać albo czuć na siłę całość. Nie ma tam kontekstu. I jak sobie tylko załatwię pieniądze, kupię Pismo Święte i będę wam to tłumaczyła. Do usłyszenia, bye.